Przegląd moich ulubionych rzeczy, które kupiłam z drugiej ręki. Większość tych rzeczy kupiłam na karbutach. W Anglii mamy właśnie karbuty, to jest takie wydarzenie, które u nas odbywa się co tydzień. Zjeżdżają się na takiej łące samochody i ludzie z tych samochodów po prostu wciągają rzeczy i je sprzedają za grosze, dosłownie grosze. Serio, większość rzeczy w mojej szafie, w moim domu właśnie pochodzi z tych karbutów i tutaj Wam pokażę moje cztery takie totalne, totalne perełki. No i pierwszą i w sumie moją taką totalnie ulubioną rzeczą jest ta torebka. Ja ją kupiłam już w sumie w zeszłym roku, ale o niej zapomniałam, bo ona się tak bardziej nadaje właśnie na jesień i zimę, bo ona jest wełniana w ogóle, jest marki House of Tweed. A kupiłam ją za jakieś 5 funtów, czyli tak w przybliżeniu powiedzmy 25-30 zł. Druga rzecz to takie naczynie, które kupiłam, słuchajcie, za funta, czyli za około 5 zł. <laughs> Jest to takie naczynie, które możecie używać w piekarniku do zapiekania. Ja uwielbiam piec, piekę często bułki i chleb i właśnie w tym ostatnio upiekłam chleb i po prostu wyszedł cudowny, taki mega chrupiący. No i ten wzorek w ogóle mnie tak urzekł. Jak kiedyś będę miała swój własny dom i będę chciała urządzać sobie kuchnię, to bardzo bym chciała ją urządzić w takim właśnie biało-niebieskim albo kremowo-niebieskim właśnie kolorze. Pozostając w tym samym temacie pieczenia, ja naprawdę uwielbiam piec, zwłaszcza w tym sezonie jesień-zima. Ostatnio kupiłam tą foremkę, ja ją kupiłam dosłownie jakoś 2 tygodnie temu i ja od tej pory użyłam jej chyba, nie wiem, z 5-10 razy, cały czas coś w niej piekę. To jest w ogóle foremka w kształcie serduszka, tutaj ma takie właśnie różowe brzegi i po prostu jest cudowna i kupiłam w ogóle tą foremkę też za funta, ewentualnie za jakiegoś 1,5 funta, coś koło tego, więc też koło 5 do maksymalnie 10 zł. Ostatnia rzecz to taka poducha, a właściwie poduchy, bo mam dwie. I oprócz tego, że pasuje mi do torebki, to jest po prostu piękna i idealna właśnie na ten taki czas jesienno-zimowy. Ja sobie ją właśnie teraz od razu założyłam, jak ozdobiałam mieszkanie na jesień. Jedna ogromna poducha, już z wkładem w środku, kosztowała funta. Następną niedzielę wybieram się na karbut i planuję Was właśnie tam zabrać i pokazać Wam, jak to wygląda.